Hejka moi drodzy, witam Was serdecznie w nowych listach od widzów. Dziś otworzymy sobie nową paczkę. Teraz już w tle znajduje się ta paczka, jest bardzo duża. Została nadesłana przez Magdę P. z miejscowości Radzanów. Ale nim przejdziemy do otwierania, to poproszę Was o zostawienie łapki w górę pod tym filmikiem, kliknijcie ją tam na dole oraz oczywiście zostawcie suba na moim kanale, zachęcajcie innych. Ja Wam za to z góry bardzo, bardzo dziękuję. A tu na dole będzie pasek z moim adresem, właśnie tam możecie do mnie wysłać paczki, listy, co tylko chcecie oraz mój Instagram, na który serdecznie Was wszystkich zapraszam. A teraz bez zbędnego przedłużania przejdźmy do rozpakowywania paczki. Ok, list znalazłam, jest on już w tle, bardzo ładnie, starannie napisany, tak więc zaczynajmy. Witaj, Bello. Nazywam się Magdalena, jestem Twoją fanką od 6 roku życia. Piszę do Ciebie ten list, ponieważ jesteś moją ulubioną youtuberką. Podziwiam Cię za tą ogromną kolekcję LPS. Na tą chwilę mam ich tylko 10. W tej paczce czekają na Ciebie ogromne niespodzianki. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. A zanim przejdziesz do odpakowywania prezentów, zadam Ci kilka pytanek. Tu się na chwilę zatrzymam, zaraz odpowiem na te pytania. Magdziu, na początku bardzo, bardzo dziękuję Ci, że wysłałaś do mnie tą paczuszkę. Na pewno będą w niej świetne rzeczy, których już nie mogę się doczekać. Cieszę się, że również kolekcjonujesz figurki, bo to naprawdę frajda. Życzę Ci, aby Twoja kolekcja się rozrosła i bardzo mi miło, że lubisz mnie oglądać. A teraz myślę, że możemy przejść do pytań. Skąd biorą Ci się pomysły na imiona dla LPS? Jak byłam mała, oglądałam dużo YouTube'a i w zasadzie tam dało się wyłapać wiele, wiele imion i brałam z różnych seriali i filmów imiona. A tak to czasami mama mi podsuwa jakieś pomysły i tak to się w większości działo. Emil czy Logan? Moim faworytem jest oczywiście Emil. Do jakiego kraju chciałabyś pojechać? Moim wymarzonym krajem, który chciałabym kiedyś odwiedzić, jest Meksyk. Bardzo mi się podoba ten kraj pod wieloma względami i ilością zabytków, jakie tam można znaleźć poprzez rajskie plaże. A tak oprócz tego to na przykład Australię, ale to daleko, nie wiem, czy kiedyś mi się to uda zrealizować. I na przykład RPA. Następne pytanie to, czy jak nagrywałaś bez programu, to musiałaś nagrywać jeszcze raz, bo ci nie wyszło? Raczej nie, bo jak pamiętacie, w moich dawnych, dawnych filmach, takich pierwszych, pojawia się masa błędów i wpadek. Ja sobie z tego kiedyś nie robiłam żadnego problemu, nie zwracałam na to zbytnio uwagi. Jak wyszło, tak wyszło i wrzucałam normalnie bez obróbki na kanał. Skąd bierzesz pomysły na filmiki? Z pomysłami nie jest jakoś ciężko, w większości one same przychodzą mi do głowy, ale czasami też pomaga mi mama coś tam wymyślić i tak to się kręci.
I to by były wszystkie pytania od Magdy, ale mamy tutaj następnie propozycje pomysłów na filmiki. Bardzo sobie cenię takie propozycje, bo zdarza mi się zaczerpnąć właśnie inspiracji z takiego pomysłu, tak więc możecie mi wysyłać, kochani, propozycje. I teraz posłuchajmy tutaj wypisanych. Dzień Świstaka Lucka, mały biznes Zdzisława, powrót byłej dziewczyny Lucka. Bardzo mi się podoba tutaj propozycja numer 2, czyli biznes Zdzisława. Mogłoby to być naprawdę śmieszne, co on by wymyślił. A co do ostatniej propozycji, powrót dziewczyny Lucka, to już przyznam się, że rozważałam ten pomysł i no możliwe, że go zrealizuję. Tak więc szalona myszka Miki znowu może się pojawić i dręczyć Lucka. Czekajcie, czekajcie. Dobrze, i przechodząc dalej. A teraz zdradzę Ci, co jest w prezentach. Numer 1, 2 LPS, 2. Zaświeć, gdy będzie ciemno. 3. Wykorzystaj w zakręconych. Więc poszukajmy teraz tych przesyłek. Tutaj mamy jedynkę. Kochani, spójrzcie, jakie przesłodkie dwa pet shopy wysłała do mnie Magda. Nie miałam jeszcze takich w mojej kolekcji, więc jestem tym bardziej zachwycona. Jest to śliczna kaczuszka, zobaczcie. Możecie proponować oczywiście imiona na czacie. Oraz taka rybka, też mega słodka. Numerek 2. W środku mamy latarkę. Jeszcze nigdy nie dostałam latarki od Was. Super pomysł. Zobaczcie, jak świeci. Wrzucę sobie na pewno ją do plecaka, bo w niektóre dni mam tak dużo zajęć, że wracam już po ciemku i wtedy na pewno latarka mi się przyda będzie, jak znalazł. I numerek 3 jest to szafa dla pet shopów. Mam ją użyć w zakręconych, jak najbardziej tak zrobię, ponieważ bardzo mi się przyda. I w niedługim czasie ozdobi dom naszych bohaterów. I kochani, to wszystko, co nadesłała Magdzia. Świetna paczka. Ja Ci bardzo, bardzo dziękuję oraz pozdrawiam Cię serdecznie. A Wam, kochani, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Zachęcam Was do wysyłania do mnie następnych paczuszek. A tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Słodka Bella.
Your heart is bound to break. I walk alone in the night, neath the pale moon. Loving's for the fools. Baby, beware of my bite. I'm alone, I'm alone, I'm a lone wolf. I'm a lone wolf.